Czy można upaść aż tak nisko, by napaść na bezbronnego staruszka dla kilku banknotów? Na warszawskiej ulicy rozegrał się szokujący dramat. Na jednej z warszawskich ulic, w upalne przedpołudnie kilkanaście dni temu, doszło do bulwersującego aktu przemocy, który poruszył mieszkańców stolicy i wywołał szereg komentarzy w mediach. Sprawcą całego zajścia okazał się 41-letni mężczyzna narodowości ukraińskiej, który, jak się później ustaliło, od niedawna przebywał w Polsce. Ofiarą brutalnego napadu padł 95-letni mieszkaniec Warszawy, starszy człowiek, który całe życie przepracował w tym mieście, a teraz, w podeszłym wieku, zmaga się z codziennymi trudnościami, poruszając się o lasce i mieszkając samotnie w skromnym lokalu niedaleko ulicy Marymonckiej. Do dramatycznego wydarzenia doszło w godzinach dopołudniowych, kiedy senior, jak miał w zwyczaju, wybrał się na krótki spacer po osiedlu. Chciał kupić świeży chleb w pobliskiej piekarni i rozprostować nogi. Ulica Marymoncka, zazwyczaj spokojna i tętniąca ruchem przechodniów, tego dnia stała się miejscem brutalnej napaści. Sprawca, który przez kilka minut obserwował starszego pana z drugiej strony ulicy, podszedł do niego niespodziewanie. Zaszedł go od tyłu, przycisnął do muru pobliskiego budynku, po czym jednym, zdecydowanym ruchem zasłonił mu usta dłonią, by uniemożliwić wezwanie pomocy. Ofiara nie miała najmniejszych szans, by się bronić. Jego wiek i ograniczona sprawność fizyczna sprawiły, że był całkowicie bezbronny wobec agresora. Mężczyzna przeszukał kieszenie starszego człowieka i zabrał mu 60 złotych, kwotę niewielką, ale dla emeryta znaczącą, ponieważ stanowiła część jego budżetu na nadchodzący tydzień. Zaraz po tym, jak napastnik zniknął w bocznych uliczkach, senior z trudem doczołgał się do najbliższej ławki. Tam usiadł, próbując dojść do siebie, z twarzą pobladłą ze strachu i rękami wciąż drżącymi z emocji. Pomoc nadeszła, gdy jedna z przechodzących kobiet zauważyła jego stan i natychmiast wezwała pogotowie oraz policję. Mimo podeszłego wieku i przeżytego szoku, starszy mężczyzna wykazał się niezwykłą przytomnością umysłu, dokładnie opisał wygląd sprawcy oraz miejsce, w którym doszło do napadu. Sprawą natychmiast zajęli się funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego Komendy Rejonowej na Bielanach. Śledczy, działając szybko i zdecydowanie, zabezpieczyli zapis z miejskiego monitoringu. Na nagraniu widać było sylwetkę i twarz podejrzanego, co umożliwiło stworzenie portretu pamięciowego i opublikowanie wizerunku mężczyzny w wewnętrznych systemach policyjnych. Informacja została przekazana wszystkim patrolom policyjnym w Warszawie, co rozpoczęło intensywne poszukiwania sprawcy w różnych częściach miasta. Zaledwie kilka dni później funkcjonariusze oddziału prewencji, patrolujący ulicę Targową na warszawskiej Pradze, rozpoznali podejrzanego. Mężczyzna poruszał się nerwowo, spoglądał na boki, jakby spodziewał się, że ktoś może go śledzić.
Kiedy zauważył nadjeżdżający radiowóz, próbował oddalić się szybkim krokiem, jednak został natychmiast zatrzymany i obezwładniony. Został przewieziony do aresztu, gdzie rozpoczęto przesłuchania i kompletowanie materiału dowodowego. Prokuratura Rejonowa Warszawa-Żoliborz, po zapoznaniu się z aktami sprawy i analizie dowodów, nie miała wątpliwości co do winy mężczyzny. Wobec sprawcy zastosowano środek zapobiegawczy w postaci aresztu tymczasowego, a następnie przedstawiono mu zarzut dokonania rozboju. Całość sprawy była traktowana bardzo poważnie, zarówno ze względu na brutalność czynu, jak i na wiek ofiary, która wymagała opieki lekarskiej oraz wsparcia psychologicznego po traumatycznym przeżyciu. Po zakończeniu czynności procesowych i wnikliwej analizie przeszłości mężczyzny, zapadła decyzja o jego deportacji. Prokurator wyraził zgodę na wdrożenie procedury wydalenia cudzoziemca z terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Całą operację przeprowadziła Straż Graniczna, która w asyście funkcjonariuszy przewiozła zatrzymanego na lotnisko i odesłała go na Ukrainę. Mężczyzna nie stawiał oporu i nie wnosił żadnych roszczeń wobec decyzji o deportacji. Wrócił do swojego kraju bez możliwości powrotu do Polski przez określony przez sąd czas. Sprawa ta odbiła się szerokim echem w mediach i wzbudziła wiele emocji wśród mieszkańców Warszawy. Wydarzenie przypomniało, jak ważne jest szybkie działanie służb porządkowych oraz solidarność społeczna wobec przemocy, która może dotknąć każdego, nawet najbardziej bezbronnych obywateli. Senior, który padł ofiarą napadu, po kilku dniach wrócił do zdrowia, ale jego najbliżsi podkreślają, że trauma pozostała i długo jeszcze będą potrzebne rozmowy i opieka, by starszy człowiek mógł poczuć się bezpiecznie we własnym mieście.